Podkomisarz Gabriel Lewiński, zastępca komendanta rejonowego Policji Warszawa jeden. Byłem w Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie w rozmowie z sędziami ustaliłem, że osoba, która posiada e, status męża zaufania określonej komisji, może wykonywać e, swoje, mm, e, swoje zadanie tylko w komisji, do której jest upoważniony. Czyli jeżeli jest to obwodowa komisja wyborcza, to z konkretnym numerem i tylko przy niej może wykonywać swoje obowiązki. Jeżeli jest to okręgowa komisja wyborcza, to tylko na terenie komisji Okręgowej Komisji Wyborczej z odpowiednim numerem. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza, to tylko na terenie Państwowej Komisji Wyborczej. Może się przemieszczać z przewodniczącymi, którzy posiadają protokoły, jeżeli jest upoważniona do obwodowej komisji, przez rejonowy punkt zbierania głosów do Okręgowej Komisji Wyborczej. Jeżeli nie ma upoważnienia do bycia mężem zaufania w Okręgowej Komisji Wyborczej, niestety nie może już dalej pełnić swoich zadań. Jego zadanie skończyło się w momencie, kiedy dotarła taka osoba do, obwod- do Okręgowej Komisji Wyborczej. I to samo jest z Okręgową Komisją Wyborczą. Może pełnić swoje zadania na terenie Okręgowej Komisji Wyborczej, może się z protokołem przemieścić do Państwowej Komisji Wyborczej, jednak nie może już nie, nie pełnić swoich, swoich uprawnień na terenie Państwowej Komisji Wyborczej.
Tak. Natomiast tutaj nie jest ani obwodowa komisja wyborcza, ani okręgowa komisja wyborcza. To jest punkt odbioru protokołów.
I tutaj i w punkcie odbioru protokołów mogą być mężowie zaufania obwodowej Komisji Wyborczej, do której zostali przy, przypisani i mogą przyjechać z, protokoła, z protokołami z danej komisji i zajmować się protokołami swojej obwodowej Komisji Wyborczej.
I słusznie pan tutaj się poprawił, bo nie mogą przebywać, mogą przyjechać tylko i wyłącznie ze swoim protokołem i wyjechać w momencie, kiedy zakończą się czynności związane z jego własną komisją wyborczą. I w związku z tym pozostaje tutaj luka, to znaczy to miejsce pozostaje całkowicie poza kontrolą społeczną.
Czy aby na pewno?
Nie, tu może, tu może osoba, tu może osoba z obwodowej Komisji Wyborczej może tutaj przebywać, jeżeli swojej komisji.
Chwileczkę, chwileczkę, proszę mi, ja dokończę tylko, dobrze? Tylko w zakresie swojego własnego, tak, i w związku z tym, ale ponieważ tutaj nie jest obwodowa komisja wyborcza, tu jest punkt odbioru protokołów z wielu obwodowych komisji wyborczych. Ja dzisiaj na konferencji prasowej o godzinie osiemnastej zadałam sędziom to pytanie. Ja, ja zaraz zapytam pana, który z sędziów udzielił panu tej odpowiedzi, bo dzisiaj na konferencji prasowej transmitowanej na całą Polskę o godzinie osiemnastej zadałam to pytanie Że sędziom, dlaczego mężowie zaufania nie mają wstępu do newralgicznych miejsc związanych z, licz- z procesem wyborczym. Wśród tych miejsc jest Krajowe Biuro Wyborcze, które liczy głosy przy Cent- Państwowej Komisji Wyborczej na poziomie centralnym oraz punkty odbioru protokołów, ponieważ to, co pan mówi, przyjechanie tylko i wyłącznie ze swoimi głosami, ze swoją komisją wyborczą tutaj i bycie do momentu zdania dokumentów, to nie jest monitorowanie tego miejsca. Jakkolwiek by pan nazwał to miejsce, czy okręgową?
Ale stąd, stąd, stąd mąż zaufania Obwodowej Komisji Wyborczej numer i tu, w zależności do której jest, do której jest przypisany, może jechać do Komisji Okręgowej, może towarzyszyć tutaj i może się zajmować swoją komisją wyborczą.
Może jechać do komisji okręgowej. Czyli może być cały czas.
Ja to rozumiem, natomiast mi zależy na monitorowaniu tego miejsca, nie poszczególnych protokołów, bo to jest na poziomie obwodowej komisji wyborczej. Tu był przedstawiciel, pełnomocnik Okręgowej Komisji Wyborczej, pełnomocnik.
Tylko proszę nas też zrozumieć, bo w tym momencie nie my jesteśmy powołani do wyjaśnienia niejasności. Bo to jest opinia sędziów z Państwowej Komisji Wyborczej,
Właśnie, ale czyja?
Ale ta, ale ta opinia sędziów
Ponieważ inni
a my,
niczemu nie przeczy.
sędziowie,
Przepraszam, mogę coś
a my,
ale tam
powiedzieć? Bo ja usłyszałem coś takiego, że...
tylko właśnie pytanie, czy,
Czy ja mam pytanie. Tu znajduje się pełnomocnik Okręgowej Komisji Wyborczej. To prawda?
Tego nie wiem.
No, ten pan, nie, nie pamiętam nazwiska, Kuźniak?
pan Kuźniak, czy Późniak,
Późniak, jest pełnomocnikiem Okręgowej Komisji Wyborczej. Niewątpliwie tu odbywa się proces wyborczy. Zdawanie dokumentacji to jest jeden z procesów, z elementów procesu wyborczego.
Okręgowej Komisji Wyborczej.
Jeżeli tu znajduje się pełnomocnik Okręgowej Komisji Wyborczej, to znaczy, że tu mieści się jedno z miejsc Okręgowej Komisji Wyborczej. W związku z tym mąż zaufania, który ma, jest, przy, jest akredytowany przy Okręgowej Komisji Wyborczej, ma prawo do przebywania w tym lokalu.
Stanowisko sędziów Państwowej Komisji Wyborczej jest takie, że e, mąż zaufania Okręgowej Komisji Wyborczej pra- ma prawo przy Okręgowej Komisji
Ma prawo przebywać w Okręgowej Komisji Wyborczej.
I tutaj,
Tak jest.
Wyborczej, tam są przyjmowane głosy i tam na terenie tej Okręgowej Komisji
tak.
W
No więc,
Wyborczej.
czyim imieniu te dokumenty są tutaj przyjmowane?
ale to nie jest pytanie do nas.
no to, ale nie, no panowie, skoro
Ale to nie jest pytanie do
Pan, panowie sędziowie z P K W nie odpowiedzieli albo odpowiedzieli w niepełny sposób na pytanie.
chcecie podjąć, nie, nie, do panów, dlatego że jeśli panowie podejmujecie czynności,
Po prostu.
co tutaj, kto tutaj, pod czyim pełnomocnictwem jest to miejsce?
Jeżeli tutaj znajduje się pełnomocnik, to znaczy, że to jest Okręgowa Komisja Wyborcza.
Nie jest to rola policji, żebyśmy...
No, jeśli pan chce podjąć interwencję wobec mnie na przykład w tym momencie,
Ja przekazuję pani informację.
Ale nie podejmujemy interwencji, tylko tak jak powiedzieliśmy, chcemy pomóc i wyjaśnić sytuację, prawda?
no, rozumiem, więc ja panów informuję, ja tutaj przyszłam, przed, zapytałam e, Pana, kto, kto, tutaj panów zapytałam, kto tutaj zawiaduje tym miejscem, jeśli chodzi o wybory. Pokazano mi pana, który na początku jeszcze rozmawiał, potem nie rozmawiał, potem z powrotem rozmawiał szczęśliwie. I on się przedstawił jako Zbigniew Późniak czy Kuźniak, <laughs> jako, jako pełnomocnik Okręgowej Komisji Wyborczej. I ja, a ja jestem mężem zaufania Okręgowej Komisji Wyborczej i ja, moim obowiązkiem jest patrzenie na ręce temu panu. Ten pan gdzieś tutaj wyparował, ale rozumiem, że to miejsce jest, jakby działa w imieniu Okręgowej Komisji Wyborczej, bo obwodowe komisje wyborcze to są te, które, te podstawowe komórki, które wytwarzają na końcu te protokoły, które to protokoły są zwożone tutaj. To jest punkt pośredni, jak gdyby, pomiędzy...
Jeżeli są jakiekolwiek rozbieżności w interpretacji tego stanowiska, to nie należy do nas ich rozstrzygnięcie, żeby to było jasne i to podkreślmy, tylko można złożyć skargę do Państwowej Komisji Wyborczej i tam zażądać wyjaśnień.
Rozumiem. Ja panów informuję, że ja tu jestem mężem zaufania z Okręgowej Komisji Wyborczej i monitoruję pracę tej komórki. Natomiast e, ja prosiłam panów o interwencję w dwóch sprawach, ponieważ na początku tutaj ten pan Kuźniak nie chciał udzielać żadnych informacji. I, a tutaj były jakieś sporne sprawy, w każdym razie no, dziejące się poza w ogóle jakąś, jakimś monitoringiem społecznym. Ja, ja się śmieję trochę, bo to jest w sumie tragiczna sytuacja, bo panowie, bo w gruncie rzeczy w każdym kraju, normalnym, demokratycznym kraju, każdy wie, że monitoring, taka trans-, transparentność, przejrzystość wyborów jest oczywiste i są kraje, gdzie każdy z zewnątrz po prostu może przyjść i obserwować, bo tutaj ci ludzie nie powinni mieć nic do ukrycia. To jest bardzo ważny proces. A ja tu walczę o to, mając pełnomocnictwo okrę- męża zaufania Okręgowej Komisji Wyborczej, byłam już nie wiem raz, ile razy przez tych ludzi, którzy nie mają do tego prawa, którzy mają obowiązek po pierwsze odpowiadać na pytania, być grzeczni, yy, być transparentni. Yy, yy, już nie wiem ile razy była podjęta próba wyrzucenia mnie.
Sędziowie, sędziowie Państwowej Komisji Wyborczej stanęli na stanowisku, że osoba, która jest mężem zaufania Komisji Okręgowej, powinna wykonywać swoje zadania na terenie Okręgowej Komisji Wyborczej, e, powinna obserwować, obserwować ich pracę i ewentualne uwagi powinna zgłosić do protokołu.
Czyli tu. Rozumiem. Ja to zgłoszę, natomiast tutaj informacja...
Na, natomiast
Przy czym też jest jeszcze taka kwestia, z tego co pamiętam, że w ich stanowisku nie można zadawać albo nie należy zadawać pytań i ingerować Pracę zgłosić do protokołu.
Zaobserwowane nieprawidłowości należy zgłosić do protokołu.
Ale jak to nie można zadawać pytań?
Takie jest stanowisko.
No to chyba się sędziowie pomylili tutaj, no nie wiem.
Ale dlatego warto to z nimi wyjaśnić. Ja tak mówię, bo też nie chcielibyśmy się bawić w taką sytuację i być w takiej sytuacji, że będziemy przekaźnikiem w momencie, kiedy można porozmawiać bezpośrednio, prawda?
Bardzo, bardzo jest to dziwne. Tak. A właśnie. Tak, a ja chciałam jeszcze tylko zapytać, który z sędziów udzielił, bo dzisiaj o osiemnastej oni, yy, oni wyraźnie powiedzieli, że zarówno do tych punktów odbiorów protokołów, jak i, yy, jak i do tego Krajowego Biura Wyborczego mężowie zaufania będą mieli wstęp.
Panowie sędziowie Kręcisz, Niemcewicz i... E, tutaj, żebym nie przekręcił.
Kozierowicz.
Kozierowicz.
Kręcisz, Niemcewicz, Kozielowicz. To my złożymy po prostu, yy, znaczy no nie, nie wiem, no, mówią okręgowej, ja też jestem z okręgowej. Kręcisz? Jeszcze raz?
Kręcisz, Niemcewicz.
Niemcewicz i Kozierowicz.
Podajcie dokładnie, żeby nie było omyłki w nazwisku.
A y, ten pan pełnomocnik już stąd zniknął? Czy jest jeszcze?
Nie, powinien być cały czas.
To wszystko pewnie, co panowie mieliście do przekazania.
Dokładnie.
Dobrze, dziękuję.